Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Niszczyciel światów, słynne dziecko, które ma zburzyć świat, a na jego gruzach zbudować nowy. Dziecko, które potencjalnie może należeć do Ciri. Cóż, w kontekście Wiedźmina 4 zmienia to bardzo, bardzo wiele. Postanowiłam, że podejmę ten temat. Byłam zainspirowana tak naprawdę waszymi komentarzami, bo mówiłam, że będzie film, w którym będę omawiać teorię do Wiedźmina 4 lub tam odpowiadać na wasze pytania, cokolwiek, i ten film powstanie, ale jak zaczęłam zagłębiać się w temat tego niszczyciela, to doszłam do takich wniosków, że stwierdziłam, że on zasługuje po prostu na to, żeby zostać nagrany osobno. No bo czy nie byłby to diabelsko ciekawy motyw, gdyby to Ciri została matką kogoś, kogo będzie musiała później powstrzymać. Ja chcę <laughs> te wasze zapały delikatnie ostudzić, bo jak się okazuje, być może Ciri wcale nie jest spokrewniona z Falką, ale do tego przejdziemy zaraz. Zapraszam na mojego Patronite'a, media społecznościowe i zaczynajmy. Robab Woach 3204 napisał komentarz, że usłyszał Ciężkie Granie, właśnie tą teorię. Ciri zajdzie w ciążę, będzie próbowała przejść próbę traw, żeby uniknąć tego losu, tak żeby oszukać przeznaczenie, ale jej się to nie uda i będziemy przez, nie wiem, pierwsze dwie części powiedzmy zacieśniać więź z tym dzieckiem, po czym dojdzie do emocjonalnego wyboru między pozwoleniem na spełnienie przepowiedni Itliny i dać zniszczyć świat, albo Ciri zabije własne dziecko, aby uratować świat. Ja też już przyznam szczerze, poruszałam ten wątek parę miesięcy temu, był film właśnie o różnych teoriach dotyczących Wiedźmina 4, zanim jeszcze pokazał się ten trailer, i mówiłam, że wątek ten jest dosyć taki zapomniany, wiecie, zakurzony gdzieś, zapomniany przez wszystkich. Przepowiednia Itliny. No i tutaj już pierwsze, co należy rozgraniczyć, bo przepowiednia Itliny, a ta plotka o niszczycielu światów to są dwie zupełnie różne rzeczy, moi drodzy. Ja naprawdę myślę, że przygotowałam się bardzo dobrze. Zrobiłam bardzo dogłębny research do tego filmu. Starałam się nie sugerować aż tak bardzo tym, co jest w internecie, a bardziej po prostu bazować na cytatach z książki. Tak więc z krwi elfów mamy przepowiednię Itliny i jej fragment brzmi tak. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się wraz z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Henihaer, z zasianego ziarna, ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem. To jest zupełnie coś innego niż to, co mówi nam Roderick de Novembre w Historii Świata, tom drugi. Ten zapis znajduje się z kolei w czasie pogardy, tak więc trochę dalej, a brzmi on dokładnie tak. Ale iście demon siedział w onej przeklętnicy, bo choć już skwierczała grzecznie, okrzyku boleści nie wydała, jeno straszliwe jeszcze klątwy miotać jęła.
Zrodzi się mściciel z mojej krwi, zrodzi się ze skalanej starszej krwi niszczyciel narodów i światów. On pomści mękę moją, śmierć, śmierć i pomsta wam wszystkim i pokoleniom waszym.
Tyle jeno zdołała wykrzyczeć, nim zgorzała.
Przyjrzyj się. Oto moneta z dawnych czasów. Na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki.
Co jest więc istotne, moi mili? Istotne jest to, czy Ciri z Falką jest w ogóle spokrewniona. Tak więc przygotowałam sobie taką małą pomoc dydaktyczną.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Jest to tablica, dosyć takie <laughs> tradycyjne narzędzie. Mogłam to zrobić w komputerze, ale stwierdziłam, że tak będzie mi łatwiej. Zacznijmy więc od początku. Cregennan i Lara Dorren związują się wbrew woli naszego elfa Avallac'ha, który jest z tego powodu w kurwie, i rodzi się Rhiannon. Zarówno Lara Dorren, jak i Rhiannon są posiadaczką genu Hen i HR, są po prostu starszej krwi. Po drugiej stronie mamy króla Redanii Vridanka, który... Czekajcie, bo nie mam jak tego mikrofonu teraz. Vridank wychodzi za mąż za niejaką Beatrix z Koviru, która podobno była bardzo, bardzo, bardzo brzydka. W połowie była elfką, ale tutaj przeważały tak naprawdę geny ludzkie. Generalnie no, była nieciekawej urody. Vridank z kolei być może wyszedł za nią ze względów politycznych, ale on też bardzo, bardzo lubował się w elfiej właśnie urodzie, w elfim pięknie. W każdym razie rodzi im się córka Falka. Po jakimś czasie Vridank jednak decyduje, że no nie chce tej Beatrix i każe jej spadać z powrotem po prostu do Koviru, papa, razem z roczną córką Falką. Poznaje przepiękną księżniczkę Cero, z którą bierze ślub
Śmiech, żal mi ciebie i twojej dziewczyny. Widać, że jesteście w patologii właśnie.
i rodzi im się dwójka dzieci, niejaki Helmut oraz Denhart. Cero podczas swojej wyprawy spotyka umierającą Larę Dorren, która rodzi dziecko i no, krążą pewne plotki, że ona jej tam pogroziła klątwą, w sensie Lara Dorren, że jak nie weźmie Bachora, to będzie przeklęta. Nie wiadomo, czy to jest prawda, w każdym razie Cero dziecko zabiera i wychowuje jak swoje. Dosłownie, ponieważ razem z Vridankiem nadają jej prawa. Takie same jak rodzone dzieci, tak więc jest ona już członkiem rodziny królewskiej. Co dzieje się dalej? Rhiannon wychodzi za mąż za Goidemara, króla Temerii,
I dobrze, tak trzeba!
i zachodzi w ciążę. W tym czasie Falka po 25 latach dowiaduje się, że jej prawa do tronu zostają całkowicie odebrane. Będzie ona pominięta w ogóle w sukcesji i strasznie ją to rozjuszyło, więc wybucha rebelia.
A ja mam Akumulator na kablu. Nie wiem, czy już w nich wjeżdżać, czy za chwilę.
Początkowo ludzie oczywiście są za nią, no bo przecież ona była najstarszym dzieckiem Vridanka, więc tron należy jej się jak psu buda. Zabija ona Cero, swojego starego i swoich dwóch przyrodnich braci. Urody podobno nie odziedziczyła po swojej matce, a jeżeli już, to bardziej po tej elfiej części, bo właśnie wyglądem przypominała dosyć mocno elfkę, no i była ładna, dlatego też, no nie chcę tego powiedzieć wulgarnie, ale chyba muszę, po prostu, no dawała hetmanom, wieśniakom i po prostu komu popadnie, żeby przyłączali się do jej rebelii. Działało to z tym, że w końcu zaszła w ciążę. Tak się składa, że albo ona, albo któryś z jej rebeliantów, już teraz nie pamiętam, łapią Rhiannon i zamykają ją w więzieniu. Falka i Rhiannon tak naprawdę krwią nie są związane w ogóle. One są niby przyrodnimi siostrami, no bo przecież Vridank zaadoptował Rhiannon, ale no mówię, więzi krwi nie łączą je żadne. Rhiannon rodzi bliźnięta podczas niewoli i Falka rodzi Bękarta, ale nie chce się nim zajmować, więc go podrzuca jej do opieki i później ląduje na stosie, umiera i rzuca te słynne słowa swojej klątwy. Trójka dzieci, Amavet, Fiona i Adela, które urodziły się w tym samym czasie, nazywane są trojaczkami z Hołdborga. Goidemar, mąż Rhiannon, ratuje ją z tego więzienia, z tym, że no, kobiecie całkowicie pomieszało się w głowie, ześwirowała całkowicie i w ogóle nie jest w stanie wskazać, które z dzieci jest jej.
Dochodzę do wniosku, że nie jest do końca normalna.
Z racji tego, że urodziła ona bliźnięta, to stała się ciekawa rzecz, mianowicie gen Hen i Har rozdzielił się na dwie części. Jakby nosicielem tego genu mogą być tylko kobiety, tylko dziewczynki. Natomiast samo to nie gwarantowało jakby uaktywnienia się tego genu, bo właśnie potrzebny był aktywator, który nosili chłopcy. Tak więc na kilka pokoleń tak naprawdę ten gen zaginął, aż pra, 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 pra albo pra, pra, pra babka Ciri wyszła za mąż za swojego kuzyna i w ten sposób Calanthe była z powrotem nosicielką tego pełnego, uaktywnionego genu. Tak właśnie on trafił do Ciri, no i w Ciri już był taki, nabrał mocy, że tak powiem, tak? Goidemar postanowił rozpocząć śledztwo
No który kurwa jest synem kogo?
dosłownie bardzo podobne i zatrudnił czarodziejów, żeby ustalili, które dziecko jest bękartem Falki. Opowiada nam o tym wydarzeniu Francesca Findabair i inne czarodziejki. Czarodzieje doszli tak naprawdę, które nie jest dzieckiem Rhiannon i Goidemara, ale stwierdzili, że nie ujawnią tej informacji, bo wiązałoby się to z egzekucją dwulatka, a tego po prostu nie chcieli, bo uważali to za tak krwawe rozwiązanie. Po jakimś czasie Goidemar, który miał dobre serce, zapomniał o tym wszystkim. Po prostu trójka dzieci była wychowywana dokładnie tak samo. Oficjalna wersja jest taka, że Adela była córką Falki, ponieważ nie posiadała genu starszej krwi, natomiast Amavet i Fiona były dziećmi Rhiannon. Musicie wiedzieć to, bo to będzie dosyć ważna informacja, jak przejdę już do teorii, że te dzieci były strasznie podobne do siebie. Bardzo, bardzo podobne. Naprawdę gołym okiem nikt nie był w stanie rozróżnić, które jest niepasujące do tej układanki. Fiona i Amavet obydwoje zaczynają zakładać swoje własne rody, natomiast Adela umiera w wieku 17 lat na dżumę, bo wbrew woli swojego ojca wyjechała do Podgrodzia bodajże, żeby pomóc kapłanom w walce z tą zarazą, no i po prostu sama umarła, tak? Tak więc, jak widzicie, do tej pory ród Falki umiera na Adeli i nie jest ona w żaden, absolutnie żaden sposób spokrewniona z Ciri. Tak więc Ciri nie mogłaby urodzić dziecka niszczyciela, no bo miał on przecież powstać z krwi Falki właśnie. No i tutaj można zacząć teoretyzować, ponieważ Codringhen i Fen, a tak dokładnie Fen, odkrył, że to jest podobno bójda, że to Adela była córką Falki, bo była nią Fiona. Z tym, że przecież Fiona, potwierdzone to jest przez samą Franceskę Findabair, posiadała gen starszej krwi, a z tego co nam wiadomo, Falka nie. Falka nie była żadnym specjalnym dzieckiem. Możliwość jest taka, że rzeczywiście, no przecież nie tylko Lara Dorren miała ten gen jednorożca, miał też Avallac'h, Caranthir, z tego co pamiętam, Eredin. Być może gdzieś tam w którymś pokoleniu rzeczywiście go odziedziczyła i uaktywnił się w niej albo w jej dzieciach. I w ten sposób, jeżeli Fiona rzeczywiście jest jej dzieckiem, no to mogła być spokrewniona z Ciri. Moją kolejną teorią jest to, że Falka na boku miała jeszcze jakieś inne dziecko, o którym nie wiemy. O jej młodości wiemy tak naprawdę nic, tylko tyle, że była dosyć rozwiązłą kobietą, więc no, skoro porzuciła jedno ze swoich dzieci, to dlaczego mogła nie porzucić innego? Poza tym pozostaje wciąż tajemnicą, kto był ojcem jej dziecka, a to też mógł być ktoś, mógł być potencjalnie ktoś, kto posiadał ten wyjątkowy gen. Jeżeli miała ona rzeczywiście jeszcze jedno dziecko, to istnieje możliwość, że potomek Falki chodzi gdzieś sobie po ziemiach uniwersum i może jest rzeczywiście tym niszczycielem, a Ciri będzie miała za zadanie go powstrzymać.
Game over.
Ja zawsze myślałam o tym wszystkim w kontekście tego, że to będzie jedna i ta sama osoba. Ta, która zniszczy świat, też sprawi później, że on się odrodzi, ale kto wie, może będą to dwie różne osoby. I Ciri na przykład będzie walczyć z takim niszczycielem, albo jej dziecko będzie walczyć z takim niszczycielem, tego nie wiadomo. Jakby najbardziej taką rzeczą, która mi się nie klei w tym wszystkim, jest to, że Falka nie ma żadnego dowodu na to, że ona była posiadaczem genu starszej krwi.
Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz.
Nie ma i tyle. Ale jeżeli rzeczywiście go miała, no to jest jeszcze trzecia opcja. Przyszła mi tak w sumie nagle, że przecież skoro dziewczynki były też do siebie bardzo podobne, zarówno Fiona, jak i Adela, to może one były bliźniaczkami, a jej dzieckiem był Amavet. Wtedy Ciri rzeczywiście byłaby potomkinią zarówno i Rhiannon, jak i Falki. To jest chyba jeszcze ciekawsze rozwiązanie i bardzo się ku temu skłaniam, przyznam szczerze, no bo nigdzie nie jest wcale napisane, że Rhiannon urodziła syna i córkę. Mogła urodzić też równie dobrze dwie córki, tak? Tak naprawdę jest to bardzo, bardzo skomplikowany temat i można wiele teoretyzować. Jedno jest jednak pewne. Wedle naszej wiedzy, którą obecnie posiadamy i wedle oficjalnych zapewnień, Falka nie jest w żaden sposób spokrewniona Ciri i są to jedynie plotki, więc nie mogłaby ona zostać matką niszczyciela światów. Chciałabym jednak w ramach zakończenia zacytować słowa Fena. Masz rację, to są bajki, ale czy wiesz, kiedy bajki przestają być bajkami? W momencie, gdy ktoś zaczyna w nie wierzyć. A w bajkę o starszej krwi ktoś wierzy, zwłaszcza we fragment mówiący o tym, że z krwi Falki narodzi się mściciel, który zniszczy stary świat, a na jego gruzach zbuduje nowy. Trochę może skłamałam, bo to nie były słowa na zakończenie. Tak naprawdę to chciałabym poruszyć jeszcze jeden temat, bo na wiedźmińskiej wiki jest napisane tak. Przepowiednia głosi, iż syn Ciri i jej ojca, cesarza Nilfgaardu, Emhyra var Emreis, będzie władał połową świata. W pewnym sensie chodzi tu o cesarstwo Nilfgaardu. Syn tegoż potomka będzie z kolei miał władać całym światem. Ja was przepraszam bardzo, ale to są jakieś kompletne bzdury i wymysły. Tak naprawdę nie ma nigdzie takiego czegoś napisane w ogóle w książce. Z tego przynajmniej, co mi się udało dowiedzieć, a myślę, że sprawdzałam bardzo dokładnie. Emhyr var Emreis, jej ojciec, rzeczywiście chciał Ciri posiąść. Chciał, żeby została jego żoną, więc automatycznie mieliby oni dziecko, ale on to robił z różnych powodów. Nie tylko po to, żeby mieć potężnego potomka. No wiadomo, że cesarzowi zależy na tym, żeby mieć silnego, przyszłego cesarza. Najlepiej to jeszcze w ogóle syna. Ale też chciał to zrobić ze względów politycznych. Ślub z Ciri zapewniłby mu Cintrę, tak o. Nie musiałby o nią z nikim walczyć. Po prostu w ramach małżeństwa dostałby tę ziemię we władanie. Wiecie, skąd ten zapis się wziął? Godringen i Fen po prostu założyli foliowe czapeczki i zaczęli teoretyzować, że skoro Emhyr var Emreis szuka Ciri, no to na pewno chodzi o to, żeby zrobić jej dziecko i żeby w kontrolowany sposób zawładnąć światem. A przypominam, że całe to poszukiwanie Ciri przez Emhyra to było wielki kawał książki, wielki kawał tej całej intrygi, więc oni sami też do końca nie wiedzieli, o co w tym chodzi. W każdym razie właśnie dlatego wam powiedziałam, że informacji starałam się szukać u źródła, a nie patrzeć i czytać tylko to, co jest w internecie. I wam też polecam tak robić na przyszłość. Mam nadzieję, że trochę was zaskoczyłam, że rozwiałam dosyć sporo jakby wątpliwości związanych z tym wątkiem. Jestem pewna, że jeżeli Redzi będą chcieli zamieścić taki wątek w Wiedźminie 4, to to po prostu zrobią i tyle.
Kalemba niejednokrotnie wypowiadał się, że wszystko, co chcą zrobić w sadze, będzie zgodne z książkowym lore, więc wierzę, że oni mają to jeszcze chyba bardziej, jeszcze lepiej obcykane ode mnie i są świadomi tego, że Falka według oficjalnych informacji z Ciri spokrewniona nie jest i ze starszą krwią nie ma wspólnego zupełnie nic. Ja Wam dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. Dziękuję jeszcze raz, tak jak na każdym filmie, bardzo, bardzo serdecznie moim wszystkim wspierającym. Jesteście wielcy. Życzę Wam miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia. Pa!